Co robię, jak nie chce mi się robić treningu? Trening. A co robię, jeśli nie mam siły zrobić treningu? Nie robię treningu. Jest różnica między nie chce mi się, kiedy trzeba się kopnąć w dupę, a momentem, kiedy organizm potrzebuje odpoczynku. Czym innym jest zamulone scrollowanie telefonu, bo mamy lenia, a czym innym są zamykające się oczy, bo mamy po prostu rozładowaną baterię. Oczywiście jest też wiele odcieni szarości pomiędzy i nie tak łatwo jest wyczuć, czy aktualnie leżymy, bo jesteśmy zmęczeni, czy leżymy, bo jesteśmy zmięci. Pięć fajnych rzeczy, żeby to sprawdzić. Wszystkim znany i lubiany test pięciu minut, czyli zaczynamy robić to, co odkładamy do zrobienia przez pięć minut, to robimy i jak po tych pięciu minutach się okaże, że się wkręciliśmy i mamy siłę, ochotę robić dalej, to robimy dalej, a jeśli dalej nam się oczy zamykają i dalej mamy dość, to przestajemy to robić. Pulpet nie ma dość aportowania patyczka. I to nie od pięciu minut, tylko od czterdziestu pięciu. Sprawdźmy też sygnały z ciała, a nie tylko z głowy, bo nie chce miś pochodzi z głowy, a zmęczenie, o które nam tutaj chodzi i które miałoby uniemożliwiać podjęcie aktywności fizycznej, pochodzi z ciała, bo głowa znajdzie nam mnóstwo wymówek i to bardzo wiarygodnych. Ale jeśli jesteśmy ociężali, senni, głowa nam pulsuje, boli nas, mamy problemy z apetytem, ze snem, to to są oznaki, że potrzebna jest nam raczej przerwa od wysiłku fizycznego, czyli deload, jeśli trenujemy regularnie, albo i nawet całkowity off na kilka dni, no i przypatrzenie się swojemu stanowi zdrowia tak ogólnie, holistycznie, chociaż nie lubię tego słowa. Oceńmy rzetelnie, co robiliśmy wcześniej, bo jeśli od trzech dni mamy wolne i leżymy i patrzymy w ścianę i w tego TikToka na telefonie, no to to raczej jest zamuła, a nie zmęczenie. Ale jeśli wcześniejsze trzy dni naprawdę mieliśmy intensywne, pomagaliśmy wujkowi na działce z remontem i nosiliśmy gruz, robiliśmy zakupy babci i przebiegliśmy Ironmana, no to raczej teraz już nie jest czas na trening, tylko żeby właśnie poleżeć. Zapytajmy siebie, co w zasadzie da nam ulgę, bo jeśli jesteśmy zmęczeni i rozmemłani tym ciągłym leżeniem i patrzeniem w elektronikę, tak się trzymam tego przykładu, ale większość z nas to właśnie robi, jak mamy zamułę, to czy kolejne leżenie i gapienie się w elektronikę da nam jakieś polepszenie tej sytuacji i samopoczucia? Polemizowałabym. Wtedy, nawet mimo że teraz nam się nie chce, to po treningu raczej poczujemy się lepiej. A zmęczenie nie chce wysiłku i ulga przychodzi po odpoczynku, a nie po kolejnym zmęczeniu. No i znowu logistyka, ale nie wstecz, tylko do przodu, czyli zastanówmy się, co nas czeka. Bo jeśli przez najbliższe trzy dni mamy pomagać wujkowi nosić gruz na działce albo babci zakupy i przebiec kolejnego Ironmana, no to możliwe, że teraz powinniśmy trochę wyluzować, żeby mieć siłę na nadchodzące wyzwania. A jeśli przed nami trzy dni robienia absolutnie niczego, no to jak najbardziej jesteśmy w stanie zrobić ten trening, bo nawet jak się nim bardzo zmęczymy, to się będziemy mieć jak i kiedy zregenerować. Tak więc połączenie podejścia strategiczno-logistycznego wraz z takim self-care'owo, self-awareness i zdroworozsądkowego, bo zdrowy rozsądek to jest to, co nam wszystkim jest w tych czasach potrzebne. Trzymajcie się zdrowo w tym chorym świecie i albo idźcie na trening, jeśli jesteście rozmemłani, albo nie idźcie, jeśli jesteście serio zmęczeni.